To znaczy miasto jest młodym miastem akademickim. Mamy 4 wyższe uczelnie. Najstarszą, która ma 400 lat, Prymasowskie Wyższe Seminarium Duchowne. Dalej Kolegium Europejskie, Instytut Kultury Europejskiej, jest to jednostka organizacyjna Uniwersytetu. 26 jest wyjazdowe posiedzenie Senatu Uniwersytetu Adama Mickiewicza i ma zapaść uchwała o utworzeniu samodzielnego wydziału, czyli jest to zaczątek do tworzenia nowej jednostki akademickiej. Znaczy ona funkcjonuje już od kilku lat. Z okazji wyjazdowego posiedzenia Sejmu. Jedyne w historii parlamentaryzmu polskiego było wyjazdowe posiedzenie Sejmu z okazji tysiąclecia Zjazdu Gnieźnieńskiego. Wtedy zapadła decyzja, że powstanie Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Tak? Bo to było Państwowa Wyższa, dobrze mówię, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, czy nie? Kolegium, przepraszam, Kolegium Europejskie. I to zrobiono, wybudowano, wiecie Państwo, 2 lata chyba. Byście Państwo zobaczyli, jak okazały budynek, bardzo szybko zrobiono. To kolegium teraz ma budować, przed chwilą rozmawiałem też z rektorem, bo na tym spotkaniu był rektor. Mamy budować, jeśli ta decyzja zapadnie, bo jednak ona musi zapaść, zanim to powstanie część dydaktyczna, miasto przekaże działkę. Dalej Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, kierunki inżynieryjne, tam drogownictwo, informatyka, pielęgniarstwo, bardzo, bardzo potrzebne, bo tu mamy dosyć duży szpital. Wy macie w Świeciu, a my mamy podobny tu w Gnieźnie, <laughs> taki jak w Świeciu duży szpital.